Dawno, dawno temu były czasy, kiedy wystarczyły słowa kluczowe i nagromadzenie tych słów kluczowych na stronie powodowało, że dany adres wyświetlał się wysoko w organicznych wynikach wyszukiwania. No, dzisiaj to już przeszłość, dzisiaj potrzeba dużo więcej niż słowa kluczowe. Ba, trzeba dużo więcej niż samo S E O. Coraz częściej można usłyszeć o tak zwanym S X O. Co kryje się za tym tajemniczym skrótem? O tym dzisiaj. Cześć, ja mam na imię Łukasz i zajmuję się content marketingiem, a to jest podcast Efektywna Firma. Cykl, który pomaga przedsiębiorcom poczuć się w sieci jak ryba w wodzie. Zapraszam na odcinek numer siedemnaście. Zacznijmy może od wyjaśnienia tego skrótu S X O, czyli Search Experience Optimization. Jest to strategia, która ma takie samo zadanie jak S E O, czyli wywindować daną stronę na wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania. Na dane frazy oczywiście. Mówiąc najprościej, S X O to połączenie S E O i User Experience, czyli doświadczeń użytkownika, który korzysta z danej strony internetowej. Jest to o tyle ważne, że Google w ubiegłym roku opublikował nową aktualizację Core Web Vitals, która jest częścią pakietu Page Experience i ta aktualizacja mówi o tym, że algorytmy, które oceniają strony internetowe i ustawiają je w pewnej kolejności w wynikach wyszukiwania, biorą pod uwagę doświadczenia użytkownika. Dlatego od ubiegłego roku można powiedzieć, S X O jest ważniejsze niż samo S E O. Na czym to polega? Może przypomnijmy, czym są działania S E O, czym jest User Experience i jak to wszystko się łączy. Działania S E O to wszystkie działania, które umożliwiają pozyskiwanie ruchu z organicznych wyników wyszukiwania, czyli tych niereklamowych, bezpłatnych wyników, które nazywamy wynikami organicznymi lub w skrócie S E R P. S E O jest również postrzegane jako pozycjonowanie lub optymalizacja strony internetowej. Pozycję w Google możemy poprawić, wykonując różne działania na stronie oraz poza stroną. W obrębie strony te działania nazywają się on-site, a poza stroną nazywają się off-site. Mówiłem o tym szerzej w odcinku numer sześć, który w całości poświęciłem S E O, dlatego tutaj tylko zaznaczę kilka tych elementów, na które składa się S E O on-site i S E O off-site. S E O on-site to są wszystkie działania związane z content marketingiem, czyli optymalizowanie i regularne aktualizowanie treści na stronie oraz oczywiście jej jakość. Metadane, czyli te wszystkie elementy, na które składa się opis w wyszukiwarce, czyli meta description, czyli opis oraz meta title, który jest jednocześnie linkiem do naszej strony w wynikach wyszukiwania Google. Istotne są również nagłówki, ich treść oraz ich hierarchia, tak zwane H jeden, które zazwyczaj jest tytułem, H dwa, które jest śródtytułem, H trzy, które jest nieco mniejszym śródtytułem, który uzupełnia te wyższe w hierarchii nagłówki. Warto z nich korzystać. Istotne jest również linkowanie wewnętrzne, czyli wszelkie linki, które są zawarte na Twojej stronie internetowej i odsyłają do innych adresów, które są również publikowane, które są również w obrębie Twojej domeny. Do tych działań S E O on-site warto zaliczyć również optymalizację techniczną, w której w skład wchodzi na przykład dbanie o poprawność i przyjazność adresów U R L oraz na przykład o sprawdzanie poprawności kodu źródłowego strony internetowej. Wszelkie działania off-site to oczywiście linki zewnętrzne, czyli wszelkie linki na stronach internetowych, które prowadzą do naszej strony, ale są poza naszą domeną. Ważna jest również optymalizacja wizytówki Google Moja Firma, czyli czy w tej wizytówce znajdują się wszystkie interesujące, ważne informacje, o, której, o których oczekuje użytkownik. Istotny jest również wiek i historia domeny. Młodsze domeny są trudne do pozycjonowania, a te starsze muszą mieć dobrą reputację, bo jeśli wcześniej pod tym adresem znajdowały się treści, których, mówiąc oględnie, Google nie cenił, wówczas możemy mieć problem z dobrym wypozycjonowaniem naszego adresu. Jak wspomniałem, S X O to połączenie S E O i User Experience. O S E O właśnie sobie powiedzieliśmy co nieco, więc czas zwrócić uwagę, przybliżyć to, czym jest User Experience. O User Experience mówiłem już szerzej w odcinku numer siedem Efektywnej Firmy, dlatego do niego odsyłam po więcej informacji. Tutaj tylko Troszeczkę powiem o tym, na czym polegają te wszystkie działania. User Experience to, mówiąc ogólnie, wszelkie doświadczenia użytkownika podczas korzystania z danego produktu lub usługi, chociaż w tym wypadku chodzi oczywiście przede wszystkim o stronę internetową lub sklep internetowy. Wszelkie działania User Experience polegają na skupieniu się na atrakcyjności strony internetowej, czyli na tych wszystkich wizualnych aspektach, ale także na merytoryce i optymalizacji kontentu. Tutaj nieco tych działań wiąże się, część tych działań wiąże się z zasadami S E O. Ważna jest również przejrzysta nawigacja strony, tak aby użytkownik z łatwością mógł znaleźć informacje, które go interesują. Ważna jest również hierarchia tych informacji, żeby na głównej stronie znalazły się odpowiednie odnośniki do najważniejszych treści, jakie mogą zainteresować użytkownika. Jeśli jest to sklep internetowy, ważne, żeby użytkownik miał pod ręką kontakt do danej firmy, regulamin zakupów, kwestie związane ze zwrotami, czy po prostu na pierwszej stronie, żeby było widać, czym zajmuje się dana firma. Innym elementem, który jest ważny w User Experience, są proste formuły C T A, czyli Call to Action. Te Call to Action to takie wezwania do działania, czyli na przykład kup teraz albo dowiedz się więcej. Te wszystkie przyciski znajdujące się na stronie znacznie ułatwiają dalszą realizację na przykład zakupów. Użytkownik wchodzi na stronę i widzi te przyciski i wie, jak dalej podążać, żeby zrealizować swój cel, czyli na przykład wypełnić dany formularz, skontaktować się z Tobą, czy właśnie kupić jakiś produkt lub zarezerwować usługę. Istotny jest również w User Experience nowoczesny wygląd witryny. Jeśli Twoja witryna nie jest stylizowana na retro, tylko po prostu wygląda jak witryna z początku dwudziestego pierwszego wieku, no to nie jest dobrze. Ważne, żeby iść z duchem czasu i żeby ta witryna była dobrej jakości i kojarzyła się z nowoczesnością i przejrzystością. I co ważne, również ważne w kontekście Core Web Vitals, czyli szybkość ładowania strony. Dwie, trzy sekundy to maks, jeśli chodzi o ładowanie strony internetowej. Jest to niezwykle ważne w dzisiejszym szybkim internecie. Wspomniałem kilkakrotnie dzisiaj o czynnikach Core Web Vitals, tych czynnikach, które dotyczą tej aktualizacji, która ukazała się w ubiegłym Na ich temat również powstał odcinek i jest to odcinek numer jedenaście, do którego odsyłam. Tam mówię szerzej na temat tych trzech czynników, czyli L C P, F I D i C L S. Te trzy tajemnicze skróty wiele zmieniły w świecie S E O i zmieniły postrzeganie tego, jak powinna wyglądać strona internetowa i jak ona jest oceniana przez wyszukiwarkę Google, ponieważ teraz zasady User Experience są oficjalnie ważne podczas indeksowania, podczas oceniania przez roboty wyszukiwarek danej strony internetowej. Dlatego jeśli chcesz, żeby Twoja strona internetowa wyświetlała się wysoko w wynikach wyszukiwania, powinieneś zadbać o takie elementy jak User Experience, czyli poprawna szybkość wyświetlania się strony, uproszczona nawigacja, uzupełnienie brakujących treści, na przykład danych kontaktowych na swojej stronie internetowej, usprawnienie procesu zakupów, na przykład przez fajne, y, odpowiednie rozmieszczenie przycisków C T A, czyli Call to Action. Ważne jest nadal S E O, czyli te wszelkie działania, o których dzisiaj mówiłem, on-site i off-site, czyli tych, które możemy zrealizować na stronie i tych, które możemy zrealizować poza stroną internetową. Nadal albo coraz ważniejszy jest dobrej jakości merytoryczny content, który będzie prosty, będzie wyjaśniał trudne pojęcia i będzie aktualny. Ważny jest też remarketing, czyli takie uzupełniające działanie, które zachęca do powrotu na Twoją stronę. O mar- remarketingu również mówiłem w odcinku numer dziesięć, tam odsyłam. Myślę, że ten cykl podcastów stanie się takim fajnym kompendium wiedzy, dzięki któremu łatwiej będzie Ci się poruszać w internecie i łatwiej będziesz mógł wypromować swoją stronę internetową. Korzyści płynące z, ze stosowania się do zasad S X O są raczej oczywiste, ale warto na koniec jeszcze je wymienić. S X O to przede wszystkim więcej zadowolonych użytkowników. Jeśli z Twojej strony korzysta się przyjemnie, łatwo znajduje się na niej informacje, użytkownicy po prostu są zadowoleni i chętniej na nią wracają, żeby przejrzeć to, co oferujesz, to, o czym piszesz, żeby sprawdzać po prostu Twój content. A to się wiąże z tym, że pozyskujesz stałych klientów. Jeśli ludzie wracają na Twoją stronę chętnie, chętniej dokonują konwersji, czyli wypełniają formularze, kupują produkty lub umawiają się na wizytę w Twoim salonie na przykład. I co za tym idzie, zwiększa to konwersję, czyli te wszystkie interakcje. Dobra strona internetowa to wizytówka Twojej firmy w sieci, a teraz coraz częściej ta sieć jest pierwszym miejscem, w którym klient spotyka się z Twoją firmą. Warto go pozytywnie zaskoczyć i zachęcić do interakcji.
Dziękuję, to tyle na dzisiaj. Dzięki, że wysłuchałeś tego odcinka do końca. Zapraszam na kolejne. Będziemy na pewno wracać jeszcze do spraw związanych z S E O i z S X O, która jest coraz istotniejsze w tym całym internetowym światku. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.